Witajcie drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko i zapraszam was na karierę menedżerską Arkadiusza Kotnowskiego Real Madryt. I zapraszam was na półfinałowe spotkanie Pucharu Króla. Oczywiście weźmiemy sobie udział w konferencji przedmeczowej, bo to jest drugi półfinał, tak zwany rewanż. No,
Agradecemos su paciencia. Las preguntas darán comienzo en breve.
tak zwany rewanż. Czekajcie, z długopis wezmę do zapisywania wyników. Jedziemy z półfinału Pucharu.
Eso es todo. Gracias por venir. Esperamos haber satisfecho sus preguntas.
No to co, przechodzimy do meczu i jedziemy. No i co mi się... Oh fuck.
To już półfinał Pucharu Hiszpanii. Niedługo poznamy jednego z finalistów. Już za chwilę rozpoczynamy transmisję ze Stadio Mestalla.
Witamy Państwa serdecznie ze Stadio Mestalla w Walencji.
Espectacular ambientazo que hay en Mestalla.
Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a razem ze mną na stanowisku komentatorskim Jacek Laskowski.
Ya sabe el Madrid que atacar a quien se le ponga por delante.
Za moment zobaczymy zwieńczenie tego półfinałowego dwumeczu.
Y ahora quiero oíros bien fuerte. ¡Sonen Valencia!
Walencja zmierzy się z Realem Madryt.
Królewscy zagrali w pierwszym spotkaniu koncertowo, zatem teoretycznie mają kolejną rundę już w kieszeni.
Ahí van los titulares del Valencia Club de Fútbol. Con el 13, Cillessen.
Wysokie zwycięstwo w pierwszym spotkaniu na pewno wpłynie na trenerskie koncepcje taktyczne przed dzisiejszym rewanżem.
Con el 18, Daniel Wass. Con el 12, Diakhaby. Con el 14, Gayà. Con el 17, Cheryshev.
Teraz na Państwa ekranach ustawienie drużyny Walencji na dzisiejszy mecz.
Con el 22, Maxi Gómez.
Zespół zagra tradycyjnym ustawieniem 4-4-2.
Precyzyjny podział ról powinien zapewnić porządek i dyscyplinę w całej formacji, a wypracowywane na treningach schematy wreszcie mogą znaleźć przełożenie na mecz. Trener uznał, że nie ma co kombinować i czasem warto postawić na stare, dobre, sprawdzone rozwiązanie taktyczne.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Mamy tutaj ustawienie 4-4-2, dość konwencjonalne, więc chyba ciężko będzie czymś zaskoczyć rywala.
No tak, standardowo w tym ustawieniu podczas ataku boczni pomocnicy ruszają do przodu, by wesprzeć napastników, a ich miejsce zajmują boczni obrońcy, którzy rozgrywają piłkę ze środkiem pola. Spodziewam się dużej liczby dośrodkowań.
¡Vamos, Mestalla!
Klub z Walencji znany jest pod wieloma przydomkami.
Los Che, Kumple, Valencianistes i Los Murciélagos, nietoperze. Ten ostatni przydomek, pochodzący od nietoperza znajdującego się w herbie klubu, jest chyba najbardziej znany i rozpoznawalny. Nietoperz o imieniu Super Rat jest także maskotką klubu.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Dobrze, przebił się. Lewandowski. Piłka w siatce, a więc jest pierwszy gol. Szybko, doskonale weszli w mecz. Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem.
To był wspaniały solowy rajd, zakończony precyzyjnym wykończeniem. Pokazał, na co go stać, jeśli zostawić mu trochę miejsca. Nie dał się zatrzymać, obrońcy bali się faulować, a on błysnął techniką. Trener już pewnie myśli nad cierpkimi słowami, którymi zruga swoich podopiecznych po zejściu do szatni.
Marca el Madrid.
Popatrzmy na rezultat 1-0.
Con el 12, Lewandowski.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Ma tam teraz sporo miejsca. Może teraz jest okazja. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Gol! Olala! Ryzykował tym wolejem, ale ryzyko się opłaciło. Bramka palce lizać.
Oglądamy ponownie powtórkę bramki. Trzeba przyznać, że bramkarz nie zachował się tutaj najlepiej. Skoro nie był w stanie wyłapać pierwszego strzału, powinien wybić piłkę gdzieś w bok, a nie prosto do rywala. Potem dobitka była tylko formalnością.
No, 2-0 to już bezpieczny wynik.
Gol del Madrid. Con el 9, Benzema.
Maximiliano Gomez. Larsen. To był ważny odbiór. Taka okazja, czy się uda? No, coś musi z tego być. Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi. Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
No, zarysowuje się wyraźna przewaga.
Marca el Madrid.
Jest 3-0.
Con el 9, Benzema.
No, z tego miejsca można strzelać. Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Robert Lewandowski. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Gol dla Realu Madryt.
Popatrzmy jeszcze raz, ile tutaj przebiegł. Obrońcy niezdolni byli go zatrzymać. Popis indywidualnych umiejętności zwieńczony bardzo ładnym golem. Takie rajdy nie zdarzają się na co dzień.
Wiem, co myślicie, że to nie byłoby realne, ale to jest moja kariera, ja sprowadzam kogo chcę, więc sprowadziłem sobie Roberta Lewandowskiego i teraz on jest na współę z Benzemą napastnikiem, bo na duet napastników lecimy 4-4-2, więc
4-0, wyraźna różnica. Larsen pokonuje z piłką kolejne metry.
przynajmniej wirtualnie powołuję
Rzutem wolnym rozpocznie Real. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
Casemiro. Casemiro.
Casemiro może stąd strzelać! I jest bramka.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
5-0, to jest różnica dwóch klas.
Bramkę Madryt.
Katastrofalnie dzisiaj grają rywale.
Casemiro.
Real traci teraz piłkę. Dobry odbiór, ale piłka wychodzi poza boisko. Piłkę z łatwością przejmują rywale. Zmarnowany wrzut z autu. Benzema idzie do przodu. Real Madryt oddaje piłkę. Maximiliano Gomez.
A w rzeczywistości ma kontuzję, więc go później zamienimy Militao. Kontuzję pleców złapał.
Pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
Więc tak, Edera Militao zamienimy.
Larsen. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać.
Znaczy damy na środek. Za Militao i za lewo.
Wysoki pressing się opłaci. Zobaczmy, co zrobi. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Miguel też jest kontuzją. O ty dziadu. Żółta.
Nieładny był ten ślizg. Może być za to kartka. W dłoni sędziego pojawia się żółta kartka, a numer sprawcy zostaje skrupulatnie odnotowany.
I grał, i grał i się doigrał.
Brawo dla arbitra, bo doskonale to dojrzał.
Out dla Realu Madryt.
Robert Lewandowski.
A, druga żółta.
Ryzykuje, jest faul, a przecież ma na koncie żółtą kartkę. Druga żółta kartka, tym samym czerwona i zawodnik opuści boisko.
Nastąpił taki moment przesilenia. Muszą sobie teraz poradzić z konsekwencjami jego działań.
Wrzutka w pole karne. Larsen.
I rywale kończą w dziesiątkę.
Za nami bardzo dobra pierwsza połowa półfinału.
Dobra, zmieńmy lewego, bo jest podłączony Jović. Asensio wejdź już też za Viniciusa i za Modricia byśmy... O, Bismuła dawno nie grał.
Coraz bliżej rozstrzygnięcia, która z drużyn awansuje do finału Pucharu Hiszpanii.
A Jovicia muszę wysłać do listy wypożyczeń. No i pożyczowego napastnika.
Zaczęli drugą połowę.
No zaje...
Obie drużyny czują, że wielki finał jest już blisko. Kto zwycięży?
O, teraz ma dużo miejsca. No teraz! Jest! Piłka w siatce! Marco Asensio! Doskonale to zrobił. Proszę tylko posłuchać kibiców.
Popatrzmy na to z bliska. No, skoro zawodnik znalazł się w takim miejscu i w takiej chwili, to bramkarz niewiele mógł uczynić. Strzelec musiałby się bardzo postarać, żeby minąć się z celem. Mina menedżera mówi wszystko. W tej chwili chyba już tylko cud może odmienić losy tego spotkania.
Wynik 6-0 mówi w zasadzie wszystko. To nie jest mecz równorzędnych rywali. Dobre podanie. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Stracili piłkę.
<laughs>
Trzeba to dobrze rozegrać. Udany pressing, mają piłkę. Jest szansa na dośrodkowanie. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dobry pressing, odebrał piłkę. Mocne udane wejście.
Jest szansa na groźną akcję. Fantastycznie broni bramkarz.
W takiej sytuacji naprawdę wymagało to wielkiego kunsztu. Brawo!
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nieudana ta interwencja obrony, zagrożenie wciąż nie minęło.
Jorge Aldea. Repetimos, Jorge Aldea. Acérquese al control de seguridad.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Ma dobrą okazję do strzału. Tak, tym razem gra w przewadze przyniosła wymierne korzyści.
Kiedy ma się więcej zawodników na boisku, to gra się rzecz jasna łatwiej, ale nie zawsze oznacza to bramki. Tu się udało. I teraz dobrze widzimy w tej powtórce, jak minął rywala, by wykończyć tę akcję. Nie bał się wziąć odpowiedzialności na swoje barki. Dla takich zagrań kibice przychodzą na stadion.
To będzie pogrom, jeśli nic się nie zmieni. Dużo celnych podań tego zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi. Maximiliano Gomez. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Ładnie posłał prostopadle do przodu. Bramka Realu Madryt. Wspaniałe umiejętności tego zawodnika, przepiękny strzał.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
Dobra, zaraz zrobimy w rzeczywistości, tylko...
Spójrzmy na to z innego kąta. W tej chwili zapowiada się na pogrom.
Gol del Madrid. Con el 35.
Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut.
O, o. No i proszę.
Gospodarze chyba już kompletnie się poddali, nawet kibiców już właściwie nie słychać.
Bo tego wyniku nie można zmienić.
I tak oto tracą piłkę. No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Maximiliano Gomez jest spalony, minimalny, dobrze wychwycili to sędziowie. Zaraz będzie zmiana. Alaba. Jović. Stanowczo, ale w piłkę.
Piłka zagrana po skrzydle. Spróbują teraz szeroko. Rozpocznie Walencja od rzutu wolnego. Zagrywa w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Zawodnik był na spalonym. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Anton Miranczuk. 84. minuta spotkania. Jeszcze 6 do końca. Larsen przesuwa się w stronę bramki. Kapitalna interwencja w porę.
I nie ma we wsi.
Przeciął to podanie. Zagrał w pole karne. Ma tam kto uderzyć na bramkę. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. I broni Courtois. Federico Valverde. Znakomita postawa w tych rozgrywkach.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dziś. Zaraz jeszcze wywiad pomeczowy, a w meczu to już wszystko.
Pozostał im jeszcze tylko jeden, ostatni, najważniejszy mecz. Finał.
Tym półfinałem udowodnili, że każdy musi się z nimi liczyć, nawet jeśli im nie idzie, bo były takie momenty, nie tracą rezonu.
Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarz pod spodem. Miłego dnia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa.
Ciekaw jestem, co sądzisz o grze Karima Benzemy w tym meczu.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa.
Wywiad pomeczowy jeszcze przed nami, także lecimy od razu do wywiadu pomeczowego. To już wiemy, z kim się mierzymy w finale.
Le agradecemos su atención, así como que haya aceptado contestar a estas preguntas.
Derby, derby. Dobra, serca.
Gracias de nuevo por su tiempo y sus respuestas.
Do jutra, trzymajcie się, cześć, pa. Łapki w górę, sobie komentarze zostawiajcie pod filmem i do usłyszenia jutro.